Hi guys, witajcie w kolejnym odcinku z LA. Tym razem ostatni odcinek w LA. W ogóle jesteśmy tutaj już ostatni dzień, ale to też oznacza, że to jest czwarty odcinek na kanale.
Dobre. Ale jest w ogóle taka bardzo delikatna w tym jedzeniu. Smaczne, no oczywiście, że smaczne. Lizało mnie. To dlatego, że miałam mięsną rękę, ale uważam, że zaliczę. No.
Witajcie w mojej wieczornej rutynie. Do godziny 19 staram się zamknąć wszystkie swoje zawodowe spotkania oraz sprawy. Jeżeli jestem w centrum, to idę spacerem.
W dzisiejszym odcinku gramy w gigantyczny Zgadnij kto to! A mam ze sobą dzisiaj również gości!
A to jest nasz pizzaman. Cześć. <laughs> Także proszę bardzo, chodź, siadaj, ja ci wytłumaczę wszystko, jak to będzie. To jest Mateusz, będziesz Dzisiejszym naszym.
Cześć wszystkim.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny i będziemy nagrywały super odcinek, którego myślę, że którą serię bardzo lubicie. Odpowiedz albo pij. Mamy
Do baru, słuchajcie, z muzyką jazzową, więc mega się cieszyłam, bo w Singapurze nie wiem, gdzie to są takie miejsca, więc.
Witam Was oficjalnie na moim kanale, jest mi bardzo miło Was tutaj powitać. W tym odcinku zobaczycie moje studio, czyli coś, nad czym pracowałam przez ostatnie naprawdę parę miesięcy. Zobaczcie również...
Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeśli jesteście nowi, to zostawcie suba. Dzisiaj jedziemy.
Dziś testujemy najtańszy oraz najdroższy makijaż studniówkowy w Warszawie.
Słuchajcie, jesteśmy na miejscu i zobaczcie, jaki tu jest cudowny zwierzak. To jest mój wymarzony...
Dobra, słuchajcie, więc tak, dzisiaj mamy potężny plan, żeby pokój Oskara, który nie jest pokojem, tylko korytarzem, znowu...
Mam dla was prezent. Jaki? Co to jest? Jestem w ciąży!
Wiecie, czym jest wypalenie zawodowe? W skrócie wypalenie zawodowe to jest taki okres w twoim życiu, w którym tak naprawdę nie czerpiesz żadnej satysfakcji ani radości.
W dzisiejszym odcinku będę robić niespodzianki dla moich przyjaciół przez cały dzień i pierwsza będzie Fausti, także Fausti, zapraszam!
Hejka!
Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy...
Siema kochani, w dzisiejszym odcinku zabieramy Patryka Mortalcia na dzień niespodzianek, tylko że wczoraj wieczorem się wysprzęgliłam i napisałam na grupie, że o 12 musimy być.